Od rana słyszałem jakieś krzyki pod klatką, więc stwierdziłem, poczekam chwileczkę, wyjdę trochę później. Uspokoiło się, więc zszedłem na dół. Zobaczyłem, że drzwi są zablokowane. Trzech dużych mężczyzn. Proszę o przejście. Oni mówią, że nie.
Za jakąś panienkę.
No i wtedy zaczęło się najgorsze. Ocknąłem się nagle kilka metrów dalej. Stał przy mnie jakiś człowiek. Czułem się tak, jakby się obudził nagle z jakiegoś głębokiego snu. Cały byłem we krwi.
Sprawą zajęła się policja. W trakcie przesłuchania policjant pokazał Wiktorowi dwa zdjęcia.
I to byli oni. Poznałem ich bezbłędnie, byli dość charakterystyczni. On zapytał, czy faktycznie to oni. Potwierdziłem. No to świetnie. Niedługo będzie pan zaproszony na obejrzenie tych zdjęć w większej grupie albo lustro weneckie.
Zaproszenie jednak nie przyszło. Wiktor otrzymał za to postanowienie o umorzeniu postępowania, w którym zauważył wiele błędów.
Nie ustalono ewentualnych świadków przedmiotowego zdarzenia, co jest ewidentną nieprawdą, bo przecież już w pierwszej notatce tego dnia jest świadek, nawet z numerem telefonu. Jest powiedziane, że sprawa w ogóle dotyczy uszkodzenia ciała. To też nieprawda, bo od początku we wszystkich dokumentach wymienia się pobicie.
Wiktor wziął do ręki kodeks karny i w zażaleniu do prokuratora napisał: Nie godzę się z umorzeniem dochodzenia o czyn z artykułu sto pięćdziesiątego siódmego paragraf drugi kodeksu karnego, bowiem mężczyzna, który mnie pobił, był wspólnie z dwoma innymi mężczyznami, z których jeden namawiał go do tego, aby mnie bił. Ta sytuacja powoduje, że działali wspólnie, a więc postępowanie powinno być przeprowadzone z artykułu sto pięćdziesiątego ósmego, sto pięćdziesiątego siódmego i sto dziewięćdziesiątego paragraf pierwszy kodeksu karnego, bowiem napastnik wypowiedział do mnie słowa: ty k***wo, zabiję cię. Prokurator przyznał Wiktorowi rację i po raz kolejny umorzył postępowanie.
Zmienia się yy, uzasadnienie na niewykrycie sprawców tego przestępstwa.
Według Wiktora policjanci doskonale wiedzieli, kim są podejrzani. Pozostaje więc pytanie, dlaczego nie zostali przesłuchani i dlaczego nie powiadomili o tym prokuratury.
Są panowie z T V N-u, chcieli porozmawiać z komendantem.
Mi wystarczy numer sprawy, ja pójdę do sekcji dochodzeniowo-śledczej.
Komendanta nie zastaliśmy. Naczelnik Wydziału Dochodzeniowego na razie nie chciała zajmować oficjalnego stanowiska w tej sprawie, tłumacząc, że najpierw musi zapoznać się z dokumentacją.
Nie ma żadnego czegoś takiego, że są jakieś pokazywanie zdjęć jakiś tam. Czegoś takiego nie ma.
To fragment przesłuchania, które Wiktor nagrał dyktafonem.
Ten pan był?
Tak, to chyba on mnie uderzył.
Tak? Bardzo dobrze. Ten pan był?
To ten, który stał po prawej stronie.
Czego jeszcze nie wiemy?
Teraz tak. Ja panu tych zdjęć nie pokazywałem. No to już tam uzgodnimy. Także umawiamy się, że tego nie było.
I nie chcę się w to wierzyć, że tak zostało zrobione, ale ja muszę mieć materiały.
Chłopak przeprowadził swoje prywatne śledztwo i na własną rękę ustalił jednego z podejrzanych. Prokuratura zapewnia, że sprawa jest w toku.
Kiedy byłem omdlony, byłem kopany przez dwóch z tych mężczyzn i tak samo w twarz, na co wskazują obrażenia. Natomiast tak jakby się nic nie stało. Prokuratura i policja nie widzi tutaj żadnych podstaw, żeby dalej prowadzić śledztwo. Mam wrażenie, że oni są pod jakimś parasolem ochronnym. W moim życiu policja nigdy mi nie pomogła, a teraz, kiedy jest mi szczególnie potrzebna pomoc zarówno policji, jak i prokuratury, jestem pozostawiony sam sobie.
Rafał Stangreciak, T V N dwadzieścia cztery.